Mamy takie zadanie, zastanówmy się, jak zrobić. Basia, Ela i Litka, czyli mamy trzy dziewczynki, mają razem 34 lata. Ela jest o 3 lata starsza od Basi i o 4 lata młodsza od Litki. Ile lat ma Ela, ile lat Basia, a ile Litka? Tutaj nad tym się zastanowię. Ela jest o 3 lata starsza od Basi. To może najpierw tu zróbmy. Jeśli Ela jest o 3 lata starsza, to Basia jest młodsza, czyli x, ja bym sobie oznaczyła, że to jest wiek Basi. Skoro Ela jest o 3 lata starsza, to musi mieć o 3 lata więcej, czyli x plus 3 to będzie wiek Eli. Ale teraz uwaga, Ela jest o 3 lata starsza od Basi, ale od Litki jest młodsza o 4 lata. I o 4 lata młodsza od Litki. Jak Ela jest młodsza od Litki, to Litka musi być starsza od Eli. O ile musi być starsza? O 4 lata, czyli x plus 3 i plus 4 to będzie wiek Litki. Zobaczcie, Ela teraz jest o 4 lata młodsza od Litki. Widać, że jest, bo brakuje jej 4 lata do Litki, a Litka jest wtedy o 4 lata starsza. I wszystkie trzy dziewczynki razem mają 34 lata. Czyli Basia dodać tutaj Ela, x plus 3, dodać Litka, czyli x plus 3 plus 4, razem mają 34 lata. No to patrzymy, niewiadome. X plus x i jeszcze 1, czyli mamy razem 3x równa się 34, odjąć 4, odjąć 3 i odjąć 3. Tutaj mamy 3x równa się 34 odjąć 4, 30, odjąć 3, 27, odjąć 3, 24. Podzielimy to przez 3, czyli x jest równy 8. To teraz kto ma 8 lat? Przez x była oznaczona Basia, czyli Basia ma 8 lat. Ela x plus 3, czyli 8 plus 3 to mamy 11, a Litka jest jeszcze o 4 lata starsza od Eli, czyli 11 plus 4 mamy 15. Czyli odpowiedź będzie taka. Basia ma 8 lat, Ela 11, a Litka 15 lat. Basia ma 8 lat, Ela 11, a Lidka, może byłoby elegancie, jakbym napisała, ma 15 lat.